My baby, well, she is there. My whole life in a mess. I said, hey, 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 just can't find her.
Blues chyba już na dobre zagościł w Piaskach, bo trzecia edycja festiwalu i po raz trzeci mnóstwo osób chcących słuchać bluesa.
I tym razem nie zawiodła frekwencja. Mamy pełną salę, nie zawiedli sponsorzy, nasze wspaniałe urzędy, które nas też finansują i dzięki temu możemy spotkać się z gwiazdami tego gatunku, którzy jeżdżą po największych festiwalach bluesowych w Polsce i gdzieś na tych szlakach swoich festiwalowych jest ta mała impreza w Piaskach, ale nie mała, bo już trzeci rok z rzędu, więc jesteśmy z tego bardzo dumni. Tu w Gostyniu przecinają się szlaki wielu pokoleń bluesa, a widać też tablice rejestracyjne zupełnie z innych województw, koszulki z innych festiwali bluesowych. No więc tak jak powiedział Andrzej Jerzyk, blues potęgą jest i basta.
Dlaczego wybrano akurat te dwa zespoły na tegoroczną edycję festiwalu?
Mamy do czynienia tutaj z artystami, którzy wielokrotnie wygrywali ranking najlepszego perkusisty, najlepszego gitarzysty, nominacje do Fryderyka, mówię o zespole Cheap Tobacco, a więc staramy się zapraszać absolutną czołówkę. I jeden i drugi zespół święcił swoje triumfy i były i nominacje, i nagrody, więc to jest absolutnie top of the top.
I am a woman, I am your friend. I am desire inside of your head. I am a thunder. I can give you a thrill. I said I am a woman and I am your friend. I am desire inside of your head. I am a thunder. I can give you a thrill, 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 thrill. So now, oh, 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 oh.
Z nami jest pan Andrzej Jerzyk, znawca i wielbiciel bluesa. Po raz trzeci ma pan okazję prowadzić festiwal Blues nad Obrą w Piaskach. A takich festiwali tak faktycznie prowadzi pan bardzo wiele w kraju. Jak pan ocenia ten piaskowski?
No, jest pięknie, jak się ma takich wariatów, jakim jest Wojtek Czemplik, jakim jest Marcin Nowak, to trudno, żeby taki festiwal nie istniał, a on właśnie istnieje tutaj w Piaskach i to jest ewenement, że proszę zwrócić uwagę, ile ludzi pojawia się. To jest trzecia edycja i z roku na rok jest coraz więcej ludzi. Nawet ktoś do mnie podszedł i mówi, że jest zszokowany tym, że jest tyle ludzi, którzy nie są z przypadku, tylko tych, którzy chcą tego bluesa rzeczywiście słuchać. I ludzie, którzy przyjeżdżają nie tylko, którzy są stąd lokalni z Piasków, z Gostyni, ale również z Leszna, z Wrocławia. A dziś się wydarzyło, że mamy tu grupę z Australii.
Mamy na scenie obecnie w tej chwili znakomitą orkiestrę nazywaną Cheap Tobacco. To jest zupełnie inny przedział. To jest grupa, która wyrastała z tych najbardziej rdzennych korzeni, ale później zaczęli przekraczać granice zwane bluesem, ale ciągle w wielkim szacunku, wielkim ukłonie do tego, co wydarzyło się 100 lat temu w Teksasie i w delcie Mississippi. I mamy owoc tego, co jest obecnie na scenie, no i reakcja publiczności, która jest fantastyczna. Natalia jest po prostu znakomita, jest otoczona wianuszkiem fantastycznych, niezwykle profesjonalnych, uśmiechniętych muzyków i grają też swoje, co jest niezwykle ważne. Nie idą na łatwiznę i dlatego taki festiwal przetrwa, że nie mamy do czynienia stricte tylko i wyłącznie z typowym bluesem, który reprezentowała formacja JJ Band, naprawdę znamienita. Jeżeli chodzi o blues rocka, to najlepsza orkiestra w tym kraju, ale również jest Cheap Tobacco, który pokazuje zupełnie coś innego, ale z półki bardzo, bardzo wysokiej i jak mówię, jakość najwyższa.
Z nami jest pani Natalia Kwiatkowska, wokalistka zespołu Cheap Tobacco. Dzisiaj wystąpiliście na niedużej scenie festiwalowej Blues nad Obrą w Piaskach. Jak publiczność, jak piaskowska scena?
Przede wszystkim lubimy występować na takich kameralnych scenach też dlatego, że dzięki temu jest bliski kontakt z publicznością i jakaś taka magia się tworzy, jakaś taka bliskość i to jest naprawdę zawsze coś, co jest niepowtarzalne, także bardzo się cieszymy. Było pięknie w Piaskach, zagraliśmy z panem Wojtkiem Czemplikiem, co było spełnieniem mojego marzenia też, także bardzo się cieszę.
No właśnie o to też chciałam zapytać, bo przez cały koncert biła ogromna energia ze sceny, a w tym ostatnim utworze można było wyczuć takie wzruszenie.
Tak, nawet się trochę popłakałam, <laughs> ale to trzeba wtedy szybko patrzeć w górę, żeby nie pokazać po sobie, że łzy lecą. <laughs> Piękna chwila, piękna chwila, także myślę, że taka jedyna w swoim rodzaju, że to się już więcej pewnie nie powtórzy w taki sposób i także to po prostu byliśmy świadkami czegoś jednego, jedynego w swoim rodzaju.